Wczoraj wieczorem jemeński ruch Huti przeprowadził operację uderzeniową na Zjednoczone Emiraty Arabskie. Ataku dokonano w czasie oficjalnej wizyty w tym kraju prezydenta Izraela Itzhaka Herzoga. Pocisk balistyczny został przechwycony przez obronę powietrzną Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Jak informują izraelskie media, Herzog przybył do Abu Zabi, by porozmawiać na temat bezpieczeństwa i stosunków dwustronnych z faktycznym przywódcą Zjednoczonych Emiratów Arabskich, księciem szejkiem Mohammedem ibn Zaidem al-Nahyanem. Biuro Herzoga podało, że prezydent Izraela będzie kontynuował swoją wizytę w Zjednoczonych Emiratach Arabskich mimo zagrożenia ze strony Huti. Wizyta prezydenta Izraela w Emiratach znajduje się pod ścisłą ochroną Shin Betu oraz Służby Bezpieczeństwa Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Koalicja odpowiedziała dziś nalotami na Sanę. Huti zaś grożą kolejnymi atakami na Zjednoczone Emiraty Arabskie, które są członkiem tak zwanej arabskiej koalicji dowodzonej przez Arabię Saudyjską. Jemen od 7 lat jest areną walk między grupą Ansar Allah i jej siłami sojuszniczymi, a armią jemeńską kontrolowaną przez uznany na arenie międzynarodowej rząd, wspierany przez koalicję arabską. Huti domagają się, aby koalicja arabska pod wodzą Arabii Saudyjskiej zaprzestała działań wojennych w Jemenie i zniosła blokadę wokół północnego Jemenu, który znajduje się pod ich kontrolą. Natomiast w nocy izraelskie lotnictwo zaatakowało w Syrii. Państwowe media syryjskie, cytując źródło wojskowe, poinformowały: dzisiaj o godzinie 3:05 Izrael przeprowadził atak z powietrza seriami pocisków z kierunku Rajak na wschód od Bejrutu. Wycelowano w obszar wokół Damaszku. Atak spowodował jedynie szkody materialne.